Wybieramy się na kolejną wycieczkę górską, krótką wycieczkę, bo Beata dzisiaj niestety musi iść do pracy na noc. I po raz drugi po dłuższej przerwie mamy na gościnnych występach koleżankę Reję, którą się opiekujemy przez najbliższy tydzień. Jesteśmy w Czechach, w pobliżu Trzyńca, w miejscowości Kosarzyska i idziemy na Kozubową. Na poziomie około 520 metrów zaczynamy ten nasz pozaszlakowy odcinek. Jest to oczywiście droga. Zakaz ruchu jest, z wyjątkiem uprawnionych, ale na razie nie jest on w żaden sposób skomplikowany. Z drogi oznaczonej na mapach jako szersza, taka ważniejsza, zeszliśmy na mniej ważną według tych oznaczeń, ale dalej szeroko, równo i bez trudności orientacyjnych jakichkolwiek. Wszystko jest oczywiste. Za niedługo powinniśmy dojść do szlaku. Dotarliśmy do szlaku niebieskiego. Nim pójdziemy kawałeczek tylko. Za chwilę będzie rozdroże z odejściem żółtego szlaku, na który się skierujemy. I nim już dojdziemy aż na szczyt tej Kozubowej. No i mamy rozdroże, szlak żółty, który doprowadzi nas na szczyt do kaplicy i chaty turystycznej, a właściwie hotelu. 3 kilometry. Godzina nad Milikowem.
Pojawiło się pierwsze takie mini okno widokowe. Jesteśmy gdzieś poniżej, około 800 metrów. Wielka Kiczera to chyba jest, jak mi się to dobrze udało rozpoznać na mapie. A tam gdzieś te doliny, Trzyniec, a po drugiej stronie Beskid Śląski. Było widać Czantorię, ale teraz nie wiem. A ona wprost jest Czantoria. Widać wieżę widokową. Turystyczna chata. Przed chwilą też było widać szczyt wieży widokowej, która jest właściwie wieżą kaplicy. No i tu mamy widoki już szerokie i bardzo przyjemne. Przekroczyliśmy poziom 900 metrów nad poziomem morza. Trawersujemy te zbocze już od dłuższego czasu, na którym stoi schronisko. Będziemy musieli teraz wrócić, gdy osiągniemy tamten punkt końca tej drogi, co ją z tej strony widać. I będziemy musieli iść z powrotem kilkaset metrów. No i ostatni odcinek podejścia. Już taką prawie autostradą. Widać auta tu zapingalają jedno za drugim. Może z powodu tej kaplicy, albo z powodu tego hotelu. Może nawet bardziej z powodu hotelu. Teren robi się widokowy, jakby nie ten płot, ale może wyżej będzie jeszcze lepiej. No i jesteśmy na poziomie około 970. Kozubowa chata turystyczna. Teraz do wieży widokowej, a potem na szczyt.
Idę się zorientować, jak tam Piwencio. Obiekt dość spory, z 1928 roku, jak jest napisane na pamiątkowej tablicy. A tam mamy teren rekreacyjny przy schronisku. Parę metrów powyżej schroniska, gdzie zresztą mieliśmy parę minut przerwy, jest kaplica niby z wieżą widokową. No coś tak średnio ta wieża, no ale zobaczymy, czy można się tam dostać. Schronisko tam. Szczyt Kozubowej to już jest rzut beretem i 2 metry do góry. Kawałek jeszcze w drugą stronę. A przed nami bardzo fajny widok na Beskid Śląski. I tak po kolei Czantoria. Tu na tym pierwszym planie pierwszy grzbiet to jest Stożek za Stożkiem. No i oczywiście Soszów i inne jeszcze tamte górki tego pasma, tego ramienia. Za Stożkiem Skrzyczne, przez Malinowską Skałę aż po Baranią Górę. Beskid Żywiecki przesłonięty drzewkami, ale nawet jak tam z dołu spod schroniska te drzewa nie przeszkadzały, to i tak widok nie był zbyt wyraźny, ponieważ no niebo nie jest mocno przejrzyste, jest takie zamglone, zwłaszcza w tamtym kierunku. Kontynuujemy naszą wycieczkę i musimy teraz dołożyć staranności, żeby Reja się nie wykąpała w tym bajorku, ale chyba je ominie grzecznie. Po drugiej stronie grzbietu pojawiła się chyba Łysa Góra, chociaż no nie wiemy, co to jest, ale widać jakieś dość potężne zabudowania na tym szczycie, które może i sprawia wrażenie jakiegoś wyższego. No, Łysa Góra musiałaby być najwyższym w tej okolicy. Sprawdzimy na mapie, czy to jest rzeczywiście kierunek odpowiedni, żeby to potraktować jako Łysą Górę.
Udało nam się przejść przez te bajorka. Jeszcze tam Witek się musi przedostać boczkiem. Reja się na szczęście nie wykąpała.
Reja, ty tak pilnujesz pana? Reja, hej!
Osiągamy szczyt Kozubowej, 981 metrów nad poziomem morza i chyba też powoli będą się kończyć widoki, chociaż pewności nie mamy, ale na pnieńku ktoś napisał. <clears throat> Kozubova właściwie, jeżeli by to czytać przez Ż, 982. No widać kapliczkę, no i widać jeszcze góry, zwłaszcza ten Beskid Śląski, ale już to tak trochę przesłonięte. No a my dalej, ale już z górki teraz. Jednak zmieniam zdanie. Dalej idziemy widokowym terenem. Tam przed nami, jak się przed chwilą zdążyłem zorientować, mam nadzieję, że dobrze, to jest takie ramię, które odchodzi w kierunku wielkiego połomu, gdzieś tam do granicy ze Słowacją. My oczywiście już w tym naszym dzisiejszym planie tego nie mamy. Będziemy za niedługo tutaj schodzić niebieskim szlakiem w dół, ale te górki, no jak to Beskidy, ale bardzo ładne, naprawdę urokliwe miejsca. Beata z Reją poszły trawersem, który prowadzi wzdłuż właśnie takiego wzniesienia, które teraz próbuję zdobyć. To na mapach nie ma nazwy, przynajmniej się nie doszukałem, no ale niewątpliwie jestem jakimś punktem kulminacyjnym tego grzbietu. No, daleko nie było. I nawet jest tabliczka z nazwą tego szczytu, mocno już wysłużona ta tabliczka, ale udaje mi się tam rozczytać, że to jest Śląski Bobik, 938 metrów.
Zeszłyśmy z Reją z takiego dość stromego zejścia zbocza. Tam widać Witka między drzewami. A jeszcze jest daleko i jest w cieniu. Ale tu mamy taki piękny widok. Siedź, Reja, grzecznie.
Bardzo ładnie to wygląda. Tam pójdziemy za chwilę dalej. A tu nie wiem, co to jest za górka, ale bardzo ładne miejsce. No i Wituś już się do nas zbliża.
Doszliśmy do ostatniego rozdroża. Teraz obieramy szlak niebieski, który sprowadzi nas do Kosarzysk. Tu jest na tabliczce 4 km, ale nie wiem, czy to jest to miejsce, gdzie mamy auto, czy trochę dalej. Tam, gdybyśmy poszli z 500 metrów, to doszlibyśmy do kolejnego schroniska Kamenity, ale już tam nie idziemy. Kontynuujemy zejście. Jesteśmy na poziomie, no pewnie coś koło 700, może z groszem. Wchodzimy w taką naprawdę urokliwą dolinę. No ona jest oczywiście podobna jak wszystkie inne w Beskidach, w Beskidzie Śląskim, zapewne i w tym Beskidzie Śląsko-Morawskim, ale widoki są bardzo przyjemne. Droga jest oczywiście prawie autostradą. No i zostało nam jeszcze ze 3 kilometry do parkingu. Zaczynają nadchodzić jakieś chmurki, ale na razie to takie baranki, które tylko przydają uroku temu miejscu. Zeszliśmy na poziom jakieś 650. Jeszcze trochę ponad 100 metrów mamy tego zejścia. No to już tych widoków za wiele nie ma. Raczej w lesie od czasu do czasu coś tu się rozświetla jakoś, te drzewa się przerzedzają.
Chmurek nadchodzi coraz więcej, niektóre takie ciemniejsze, ale nie stanowią one na razie żadnego zagrożenia deszczowego. Tam gdzieś u wylotu tej doliny mamy auto. Zrobimy jeszcze takie pożegnalne ujęcie chyba, bo znowu wchodzimy do gęstego lasu. Las też fajny, jak to las, ale te dolinki w miejscach, gdzie tego lasu nie ma, wyglądają ładnie. Tu jesteśmy pierwszy raz w życiu i lubimy się trochę tutaj pozachwycać tymi widokami. Super wycieczka na pół dnia. Jak ktoś musi iść na noc do roboty i nie musi jechać autem przez 3 godziny w to miejsce, tylko godzinę z groszem. My wyruszyliśmy z domu o godzinie 6. No a ta trasa, te nasze około 12 kilometrów, bo tyle się z tego zrobi, zajmie nam jakieś 4 godziny. Może nawet trochę mniej. Chyba nas Reja napędza do szybszego marszu.